Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem waszym ukochanym królem. Dzisiaj witam was w jakiejś nowej gierce, taką teraz wszystko teraz się pokazuje, że tam... A ja wybieram coś, czekaj, co ja wybieram? Jakiś najpiękniejszy taki, oto. Może nie najpiękniejszy, ale najlepszy. Witam was wszystkich, ja jestem waszym królem. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz jakiś świetny, jak chcecie więcej oczywiście. Teraz klikacie subskrybuj, on się robi z czerwonego szary, no i klikacie dzwonek, żeby być na okrągło. Ja witam was w kolejnym odcineczku, znaczy pierwszym odcineczku Apex Legend, tak się to nazywa, Morris? Tak, dobrze mówię? Apex Legend się nazywa. Ja oczywiście tutaj, znaczy Amok, bo to jest Amoka konto. On oczywiście tutaj nic nie ma żadnego, bo on tu jeszcze nie grał. Może grał tylko raz, sprawdzam coś. Tutaj mamy jakieś czempiony. To chyba są takie główne królowie tutaj na tej mapce. O, już mam myszkę, dobrze. Już mamy myszkę, 6 minut, znaczy 6 sekund. 4, 3, 2, 1, 0, dobrze. Teraz mogę wskazać, tak? Dobrze. Dowódca skoku, Miboy. A czekaj, gdzie on wyskoczył, czy nie wyskoczył? Czekaj, bo ja nie wiem, czy wyskoczył, czekaj. Ruszaj w pojedynkę. Wskaz. Aha, dobrze. Jak ja kliknę, to dopiero wtedy mogę skoczyć. Dobrze, nieważne. Trzeba pusować w dół. A niech on pusuje, bo jest trochę prędkość, takie 150 na godzinę. Trochę wolno. A co to takie balony są? Ja powiem, że jeszcze w to nie grałem. Żeby nie było. Żeby nie było, może włączyłem tylko raz. Żeby zobaczyć, czy gierka się podoba. Coś takiego jak Fortnite, ale troszeczkę chyba lepsze. Z lepszą grafiką. Taką wiecie, żywą, a nie jakąś taką sztuczną. Czekaj, bo ja teraz wylądowałem. Muzyka jest za głośna. Halo, człowiek, słyszysz mnie? Ja chyba za nim będę biegł. Halo? A jakiś coś tam. Mogę to kliknąć? Nie mogę. Jakiś czempion zostałem eliminowany. Czekaj. Czekaj, bo ja chcę sobie otworzyć. O, mogę otworzyć, dobrze. Szukamy. O, jest jakaś broń. Jest broń, dobrze. Przeładowuję. Jakieś rzeczy zbieram. O, jest jakaś kamizelka chyba. To jest amunicja, proszę bardzo. Coś tam jeszcze mogę pozbierać. O, super. Coś jeszcze. Czekaj, czemu ja? Ja chcę to lepsze. Czy to był nas? Nas, dobrze. Ja się przestraszyłem, że nie nas. Dobrze. Tu jakieś hełmy, kamizelki, coś tam. Oczywiście jak wam się podoba to i chcecie więcej odcineczków, to możecie mi pisać komentarze. Ja oczywiście wszystkie czytam, łapkuję, serduszkuję, a czy serduszkuję, żeby nie było. Ja serduszkuję wszystkie komentarze. To jest chyba nas, bo jest taki zielony znaczek koło niego. Tu coś mogę zebrać. A hełm już mam, dobrze. Aha, ja mam zbierać jakieś rzeczy, dobrze. Tu mogę sobie amunicję pozbierać. To może nie jest niepotrzebne. O, dobra, osłonę już mam. To będzie takie na spontanie wszystko, bo ja chcę, wiecie, ja chcę razem z wami grać w tą gierkę. A ona jest nowa. Mam nadzieję, że nagram dużo odcineczków z niej, bo wiem, że coś, co jest nowe, jest świetne. Mogę tutaj wszystko sobie... Czekaj. Ty zabrałeś mi, dawaj, oddawaj mi to. Czekaj, bo coś mi zabrał. Teraz nie wiem co. Amunicję mogę podnieść.
Gdzie jest jakiś lider?
New kill leader. Watch your six.
No dobrze, tylko czekaj, jest tu jakaś mapa? Jest mapa. Ja idę w tamtą stronę. Tu jest jakaś baza lotnicza. Tylko ja nie wiem, co ja mam teraz. A mogę do góry chyba podjechać. Łopanie, co to jest? Mogę się wyskoczyć. Czy ja teraz... Oczywiście, że zeskoczę. Czekaj, ja myślałem, że to jakieś... Dobrze, ja nie wiedziałem, człowieki. Ja zeskoczę na górę. Zobaczę, czy kogoś tu widać. Nikogo nie widzę. Tam ktoś był? Tam jakieś rzeczy lecą. Dobrze, nie ma co. Ja zeskakuję na dół. I trzeba im pomóc chyba, bo oni tam strzelają. Strzelają czy nie strzelają? Osłona osobista, proszę bardzo, jakąś rzeczą włączyli. 14 pozostałych oddziałów. 36 osób zostało, dobrze. A strefa? Tak jak w... Czekajcie, ja idę. Strefa jest gdzieś tutaj, dobrze. Czekaj, bo tu jest nasz człowiek. Coś mogę kliknąć G, ale nie będę klikał. Coś się tutaj ładuje, jak jest 58%. Czemu wy wybiegacie ze strefy? Czekajcie, człowieki. Zaraz się coś tutaj zacznie robić i no. Ja jeszcze mogę zrobić tak, bo tego słyszałem, mogę zrobić taki ślizg. Jak się biegnie i się kliknie Ctrl, to macie taki ślizg. Ja wam tutaj, człowieki, mówię, ja to odkryłem. Jako chyba pierwszy z tych wszystkich ludzi na tej wszystkiej gierce. To mogę otworzyć? Nikogo nie ma, dobrze. To jest podnieść, nie, nie będę podnosił. Halo, Miboj, ty mnie słyszysz? Chodź. Za minutę coś się dzieje, czekaj. Ale dobrze, hełm tutaj jest, zaklep.
I need it.
Dobrze. Kliknąłem. Łów wysokiej jakości. Dobrze. Mam nadzieję, że ten odcineczek nie będzie... Będzie długi, znaczy będzie długi, bo znaczy, że wygramy to. Aha, to jest hełm jakiejś wysokiej jakości, dobrze. To co mogę zaklepać? Tu jakaś amunicja. Amunicja. To mogę chyba wymienić na... O, to jest chyba lepsze. Patrzcie, to jest jakieś prześwietne, tylko czemu to się blokuje? Nie wiem, muszę to jeszcze wszystko postawiać. Ale prześwietna mapka. Człowieki, wy widzicie tą mapkę?
Ring's not too far. 45 left.
Coś tam jest tu far, ale dobrze. Kiedy jest ta właśnie... Czekaj, za minutkę wchodzi jakaś tutaj właśnie strefa chyba. Ale człowiek, jak w to się gra? Czekaj, bo ja wiem, że mogę zrobić taki ślizg, ale poleciałem.
3-0, ring's close.
Ja pierdzielę, widzieliście, człowieki? Poleciałem? Czekaj. Ja sobie też skoczę. O, jedziemy na górę! Szybko! Dobrze, tu sam mogę wskoczyć, ale... Człowieki, troszeczkę jesteśmy nie w tym, bo ja jestem tutaj, a tu jest strefa. Chyba musimy iść na miasto czasek. Czekaj, bo 7 sekund zostało. Czy ja mogę wejść jeszcze wyżej? Bo ja chcę wejść jeszcze wyżej, bo zaraz się ta strefa skończy. A ja mogę zetkę coś włączyć.
A zamknięcie pierścienia. Ojej! Ej, nie, nie zginąłem. Dobrze, ja myślałem, że tu zginę. Czekaj. Zamknięcie pierścienia. Chyba się zaraz będzie kończyć. Dobrze, człowieki. Ten odcinek będzie dłuższy. To coś tu jest ciekawego? Halo, co to jest? Jakiś hologram czy coś? Odradzanie. Aha, dobrze. Tu mogę coś podnieść? O, jakąś rzecz znowu zdobyłem. Czy ten pierścień się jakoś powiększa, zmniejsza? No to idziemy, ja idę tutaj już. A tu można chyba kogoś zamknąć. Co to było jakieś? A, jakiś helikopter O, coś leci. Coś leci. Ja stąd spierdzielam, coś leci jakieś. Patrzcie, co to. Coś leci w dół. Jakiś pierścień przyleciał, ale śmieszne. Tu też coś leci. Ty na mnie to leci. Nie, dobrze, to gdzieś obok leci chyba. Dobrze. On chyba to wezwał tak, żeby tam przeleciało. Dobrze. Jeszcze zostało 27 osób. Człowieków zostało 27, więc jest dobrze. Jest dobrze, nie jest źle. Czekaj, ja sobie muszę tak przeskoczyć tutaj. Okej. O, to pierdzielnęło tutaj. Czekaj, to jakiś rzut chyba jest. Tam ktoś jest? Tam ktoś jest? Dobrze, on mnie widzi. On wie, że tu jestem. On wie, że tu jestem, ale dobrze. Ja się nie poddam. Czekajcie, ja się muszę schować. Tu jest jakiś człowiek. Szybko! Giniesz! O nie! Osłona, szybko, szybko, szybko! Ja już nie... O nie! Ja mogę jakąś osłonę włączyć. O nie, już chyba żeśmy umarli. Czy ja się jakoś odrodzę, czy będę mógł obserwować? Czekanie na regenerację, dobrze, 82 sekundy. Czemu tak długo się czeka? Czemu to po 82 sekundach się dopiero zregeneruje? Tu możemy sobie obejrzeć jakiegoś człowieka. No ja niestety przegrałem. Nie wiem, czy się odrodzę, czy się nie odrodzę. Chyba się nie odrodzę. Jakaś regeneracja była, ale mam nadzieję, że... O, runda się kończy. Patrzcie, tu można zobaczyć ten pierścień, jak to wszystko wygląda. Ja poczekam te parę sekund i zobaczymy, poobserwujemy sobie, jak to wszystko tutaj będzie wyglądało. Odzyskaj standard. Czy to się regeneruje jakoś? Czekaj, bo tu patrzę, że tutaj jest coś w rogu, ale dobrze. To by było chyba na tyle, bo już ja się nie odrodzę.
Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a ta gra głośna jest. Subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, czyli klikacie ten czerwony przycisk na dole i macie takie coś, że on się zrobi szary. No i zostawcie łapeczkę w górę, jak chcecie więcej. No i oczywiście to jest koniec. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć człowieki!